Witam Państwa serdecznie w wideo pokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj plecak firmy WISPORT. Będzie to plecak IRBIS pięćdziesiąt pięć. Jest to ta większa wersja, ta mniejsza się nazywa X S trzydzieści pięć. Tutaj mamy tą pięćdziesiąt pięć, czyli tą większą. Jest to plecak oczywiście wykonany z kordury. Waga jego to tysiąc sześćset gram. Jak widać, mam, jest to plecak w kolorze no, czarne, to są głównie jakieś taśmy, dodatki. Grafitowo-pomarańczowym, jest to taki ciemny grafit, może podchodzić nawet pod kolor czarny w niektórych przypadkach. Generalnie tak wygląda ten plecak z przodu. Tutaj mamy oczywiście bok tego plecaka, tył, do którego zaraz wrócimy, i oczywiście drugi bok. Zaczniemy jak zwykle od tyłu, ale zanim przejdziemy do tyłu, powiem to, co mówię przy każdym wideopokazie. Wszystkie szczegółowe dane na temat y, materiału, taśm, klamer, zamków, systemów nośnych znajdą Państwo w opisie producenta na naszej stronie, klikając w link pod filmem, bądź ewentualnie właśnie kierując do katalogu producenta. Tam jest dokładny, szczegółowy opis. W każdym katalogu na dany rok jest najświeższy, bo oczywiście te plecaki y, przechodzą aktualizację co roku, więc co roku może y, wystąpić jakaś drobna zmiana. Dobrze, przechodząc do systemu nośnego. Trochę podciągniemy. Jak widać, jest to taki prosty system nośny. Znaczy jest to <laughs> prosty, to jest taki no, najlepszy system nośny, jeżeli chodzi o te mniejsze plecaki, bez możliwości regulacji. Jak widać, całość systemu nośnego zbudowana jest na takiej piance, która nie nasiąka wodą, obszyta specjalnym oddychającym materiałem. Tak samo wykonane są oczywiście ramiona oraz pas biodrowy. Jak widać, ramiona są przeszyte podwójnie taką taśmą, więc jest to rzecz nie do urwania. Praktycznie no, ramiona nie ulegają awarii w tych plecakach, więc serdecznie polecam. Dużo osób o to pyta, dlatego też wyjaśniam przy każdym filmiku, że ramiona są niezniszczalne w tych plecakach. Dodatkowo mamy ściągacz taki ramion. Tutaj żadnych systemów szybkiego wypinania nie ma w tym plecaku. Jest to zwykły plecak trekkingowy, więc też takie rzeczy są niepotrzebne. Pas biodrowy, jak widać, jest spory, na średniej klamrze. Tutaj oczywiście on jest wypinany. Mam nadzieję, że było słychać rzepy. Można sobie go wypiąć, choć przy tak już dużym plecaku pięćdziesiąt pięć litrów warto przy pełnym załadowaniu ten pas biodrowy używać. Wtedy bierzemy przynajmniej pięćdziesiąt procent wagi plecaka na biodra, nie wszystko na naszych plecach. Teraz jeszcze pokażę na górze. Tutaj mamy w klapie z tyłu jest oczywiście kieszonka, do której możemy schować rzeczy, które są najbardziej potrzebne. Tutaj oczywiście mamy schowany pokrowiec, ale pokrowiec nie jest w zestawie. Pokrowiec można dokupić sobie osobno. Tutaj akurat klient, któremu ściągaliśmy ten plecak, zamówił sobie z pokrowcem. Pokrowiec, tak jak mówię, można dokupić u nas osobno na sklepie. Do tego plecaka jest albo pięćdziesiąt na sześćdziesiąt, albo większy sześćdziesiąt na siedemdziesiąt pięć, w zależności kto co woli.
Teraz przejdźmy do boku tego plecaka. Z boku ten plecak ma oczywiście taką kieszonkę. Jest taka płaska kieszonka z boku, można tu wsadzić jakieś najpotrzebniejsze rzeczy, które powinny być pod ręką. Dodatkowo dolny i górny ściągacz. Jeżeli plecak jest za mocno lub za mało yy, wypełniony, można sobie dopasować. Na dole oczywiście mamy taką kieszonkę na gumkę. Możemy tu wsadzić na przykład butelkę z wodą, tym ściągaczem ją sobie zaciągnąć. Na pewno nam z plecaka nie ucieknie. Drugi bok jest identyczny, więc nie będziemy go prezentować. I przód. Z przodu. Zacznijmy może yy, ogólnie od frontu. Tutaj mamy pełno jakichś klamerek, pasków yy, do podpinania różnych akcesoriów firmy, yy, znaczy niekoniecznie firmy WISPORT, ale do podpinania różnych akcesoriów. Na górze na klapie mamy takie ściągacze, do których możemy przymocować sobie śpiwór, karimatę czy nawet namiot jakiś mały. Plecak ma tylko jedną kieszeń dostępową, która jest od góry przez komin, jak standardowo w plecakach. I do tej kieszeni właśnie teraz sobie przejdziemy. W klapie nie ma dodatkowych kieszonek. IRBIS jest to prosty plecak, więc tutaj żadnych dodatkowych kieszonek czy wzmocnień niestety nie ma. Jeżeli ktoś chciałby coś lepszego, no to można wybrać sobie na przykład Quick Packa pięćdziesiąt pięć, tam już te wszystkie jakieś kieszonki w klapach, dodatkowe dojścia do komory głównej są. Jak widać, tutaj mamy komin w tym plecaku. Komin to jest przynajmniej piętnaście do dwudziestu centymetrów wysokości, jest to dodatkowa pojemność tego plecaka. pięćdziesiąt pięć to jest sam litraż plecaka plus komin. I teraz przechodzimy do komory głównej. Ja tylko wyciągnę te śpiworki, które zawsze są wypełnieniem w naszych wideopokazach. I tutaj w środku już mamy zwykłą kieszeń, też bez żadnych dodatkowych yy, kieszeni, czy na zamek, czy zwykłych na gumkę. Zwykła, duża kieszeń, taki worek transportowy. To chyba wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów. Jeżeli interesuje Państwa na przykład plecak IRBIS pięćdziesiąt pięć, ale w kolorze, nie wiem, różowym, a na chwilę obecną na pewno takiego koloru nie ma, na pewno postaramy się dodać wszystkie kolory każdego modelu, ale na chwilę obecną nie ma. Warto rzucić okiem na inne plecaki, na przykład na jakiegoś Quickpacka, Mosquito, czy nawet mniejszy plecak Pira, bo CORDURA kolorowa, która jest tutaj jest pomarańczowa, w innym będzie różowa czy limonkowa, jest taka sama, więc kolorystycznie będą takie same te plecaki i można sobie rzucić okiem, jak ten kolor na żywo się prezentuje. Te oczywiście kolorki typu właśnie pomarańcz, limonka, cytryna, to są jaskrawe kolorki, bardzo ostatnio modne, dlatego też WISPORT wprowadził je do swojej oferty. Tak jak wspominałem wcześniej, pod filmem, który właśnie Państwo oglądają, jest link do naszej strony, gdzie jest zdjęcie, opis oraz oferta cenowa. Serdecznie zapraszam do przeglądania i oczywiście, jeżeli zainteresuje Państwa cena, do zakupu. Plecaki wysyłamy zazwyczaj na następny dzień roboczy. Serdecznie pozdrawiam.